Cześć, z tej strony Aisak i dzisiaj gramy sobie w Robloxa i jak widać, yy, znaczy nie widać, ale to jest yy, Ester Bunny Obby, znaczy Tycoon. I tu mamy miecz, który nawet się nie rusza. Yy, to. Aha. Dobra, ale tu, dobra, to Tycoon. I tu jest, y, on nie jest zbytnio popularny. Y, czemu tu mam wszystko za, za zero? Aha, to były po prostu początkowe rzeczy za zero. Dropery. Aha, i na jednym mam klikać? Bo coś z niego nie chce lecieć. A, mam dużo kasy już. Mogę to kupić i to mogę kupić. Mm, mam teraz dziewięćdziesiąt pięć. Już trzysta. Eee, też możemy. Mogę? Myślałam, że mogę być króliczkiem. Ym, dobra, tu mamy pięćset pięćdziesiąt. Ściany, okej. Yy, tysiąc pięćset. Nas nie stać. Yy, dobra, teraz pięćset. Yy, trzysta pięćdziesiąt. sześćset pięćdziesiąt. Okej. Wow. Wow, kolory tęczy! Ale zostawmy różowy. Uuu, dwa tysiące. Mogę kupić wszystko. No nie dokładnie wszystko. E, tutaj. Dobra. Kupię. Wow, to jest ja są jajka? Aha. Yy, co to jest? Aha. Coś trochę tu jasno. Nawet za jasno bym powiedziała. Okej. Aha. Dobra. To jest to... To są portrety Bunny, który chyba walczy? Czy coś? Dobra, ale teraz tysiąc, dobra, teraz tysiąc pięćset. dwa tysiące pięćset.
Eee, Okej. Nie mam tu żadnego jeszcze dropera. Coś zepsuty ten tycoon trochę. Ale trudno. Wytrzymamy. Mam nadzieję. Mm. Ale czemu to jest na tym? To jest za tysiąc czy za dziesięć tysięcy? dziesięć tysięcy. Tysiąc. Dobra, pięć tysięcy. No to zbieramy. Czekamy. Zbieramy. Mm. pięć tysięcy. Szukam serio tak dużo gier wielkanocnych, żeby było, ale nie umiem w ogóle znaleźć, bo nie ma jakoś dużo gier wielkanocnych, więc może trzeba jeszcze poczekać. Dobra, my poczekamy teraz. Czekamy. Okej. Mm, o! To zaraz robimy. Najpierw musimy pozbierać na osiem tysięcy. Oj, tu już widzę coś. Okej. I możecie wpisać w komentarzu y, różne gry, które mogę nagrać. I przepraszam, że to dopiero teraz mówię, ale jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcję na moim kanale, na kanale Wonder sto dwanaście, Gwiazdeczka, Judy, Aklimegry, Liska kropka p l, Kaczka i Ty Polska. Jeśli kogoś pominęłam, to napiszcie w komentarzach. Okej, i tu już koniec. Jest tylko pięć tysięcy muszę zbierać. Ale pięć tysięcy to już na luzie. Chyba. Yy, jeszcze, jeszcze dziewięćset. O, i teraz. pięć tysięcy mamy. Yy, tysiąc pięćset.
Okej. Możemy iść do góry. Yy, to jest tysiąc. Więc chodźmy, nie uzbierać, tylko bo mamy tyle kasy. Po prostu zebrać. Yy, dwa tysiące. Niech będą cztery tysiące. Tam już widziałam pięćdziesiąt pięć tysięcy. cztery tysiące. Można wezmę na wszelki wypadek pięć tysięcy. A dobra, niech już będzie to sześć. Zmienię kolor na taki. Albo nie. Taki. O nie, wiedziałam, tego można było się spodziewać. Tu się wchodzi? Mhm. Mm, to dobra. Trzeba tu by było, trzeba by było te ściany zrobić. To kupuję. I to kupuję. O, zajączek wielkanocny, cześć. Ym, więc dobra, tu jest w ogóle za pięć tysięcy pięćset, a ja myślałam, że za pięćdziesiąt pięć tysięcy. O, mamy strasznie dużo. Dobra, to niech będzie dziesięć tysięcy. Idziemy. Ym, okej. Okej. Cztery tysiące. Nawet mi się podoba ten tycoon. Nie jest taki zły. Aha, czyli teraz muszę wychodzić po prostu tą stroną. Wchodzić, sorry. No. <clears throat> Potem to damy. Najpierw zajmiemy się droperami. pięć tysięcy pięćset. Znów.
Dobrze. A właściwie weźmy dziesięć tysięcy już na zapas. Teraz już kasa leci, bo tam u góry mamy droper też. I z tych u góry droperów też leci kasa. Okej. Więc idziemy. Tutaj. O. pięć tysięcy pięćset. sześć tysięcy, serio? Ja najpierw się zajmuję droperami, żeby szyb-, szybko kasa leciała. A potem zajmuję się tym. Tymi, no, tańszymi rzeczami. Dobra, teraz siedem tysięcy chyba pięćset. Nie wiem, bo się zagadałam. Nie patrzyłam też na tą cenę. siedem tysięcy pięćset wezmę. Znaczy sześćset. I to mam wszystkie dropery. Teraz znów siedem tysięcy pięćset. Yy, okej. Weźmy od razu piętnaście tysięcy. Jak uda nam się pozbierać. Ten kolor już mi się znudził. Dajmy żółty. A właściwie pozmieniajmy kolorki. Właściwie... Wow! A właściwie ten zielony może być. Tylko że taki jasny. Taki. O, jak trawa wygląda. B- bloki trawy. Dobra, co my tutaj mamy? Uuu. No. dwadzieścia tysięcy. To już możemy wszystko na luzie zrobić. Na luziku. Co mamy? Lampka i kartony. Mamy jakiś pokój tajemniczy. Tak, wszystko na luziku kupić, jak ja już kasy nie mam. Ym, tu teraz szesnaście tysięcy mamy. Potrzebne mi jest dziewięć tysięcy. Ileś tam. <laughs> Mm. jedenaście tysięcy. Yy, dobra. No. Yy.
Ile to kosztowało? jedenaście tysięcy. To jest pięć tysięcy. Kosztuje glas, a trzynaście, dobra. Czyli po prostu dwadzieścia tysięcy trzeba wziąć, żeby wszystko móc kupić. Co tam jest? Właściwie za sto tysięcy mogłabym wszystko kupić. dwadzieścia tysięcy. I idziemy. Okej. To i to. Też kupiłam. Halo, czemu tego nie mogę kupić? Yy, przecież to za pięć tysięcy. Dobra, piętnaście tysięcy pięćset. Może po prostu tam przypadkiem to było pojawione. Ale przecież by nie było przypadkiem. Nie wiem, może po prostu nie można. Ale to dla ozdoby tutaj nie było. O! Udało się to kupić. Nie mam tyle kasy! Serio? Nie mam tyle kasy. O, teraz już mam. Okej. Teraz to kupuję. Nareszcie to. Yy, drzwi. O! Tu będą takie fajne rzeczy. Ja już chyba wiem, co tu będzie. Chyba, nie jestem pewna. Yy. A właściwie dwadzieścia tysięcy mi wystarczy. Okej. Okej, o. I równo dwadzieścia tysięcy mamy. Może wystarczy. Może. Um, Okej. Czy to jest? LOL. A tu? Mm. O. O, to jest fajne. Mm.
No patrzcie, jak mi pasuje. Nie wiem, po prostu będę zbierać. Co? siedemnaście tysięcy? <sighs> Nie wiem. Mam szesnaście kasy. A teraz już dwadzieścia dwa tysiące. Jej. siedemnaście tysięcy. Nie. Najpierw tu trzeba wszystko kupić. Uuu. To. Lol. Jeszcze większe lol. Super, jeszcze większe lol. Zobaczymy, czy w ogóle na koniec tego odcinka będę tworzyć co takiego skina też. Musiałabym reset charakter zrobić, żeby tego nie, ma, nie mieć. Ja chcę normalnie wyglądać. Okej. Przy okazji kupię za siedemnaście tysięcy. I ostatnie za sześć. No nie, nie, nie starczyło mi. A w ogóle tu będzie jeszcze jedno piętro? Czy... Tak. Okej. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie aż tak długi. Jest to niebieski, o. O. Dobra. I to, ile, co to jest? O, to mi się bardzo podoba. Nie mogę? O nie. Nie mogę tego założyć. Jest nie fair. Ała. Co to jest? Mm. Co to? Już tu się nie da przeteleportować. Dobra, ta gra ma jakieś lagi, więc ja już będę kończyć ten odcinek. Ale chwilę, muszę najpierw zrobić reset charakter, żeby nie mieć tego skina. Nie chcę mnie tam tepnąć do góry, więc nie możemy tego robić. Ale dobra. Yy, I słuchajcie. Mówiłam wam, że w środę, dzisiaj jest środa, że w środę wam powiem moją największą tajemnicę. I otóż tak. Moje prawdziwe imię. Dużo komentarzy już było, bo niektórzy wiedzą, jak ja mam na imię. Mm, ale ja wam nie powiem tak po prostu, tylko będziecie musieli sobie to sami zrobić.
Um, bo jest y, na przykład moja nazwa, czyli Aisak. I to jest y, nazwa od tyłu, że moje imię po prostu od tyłu to jest Aisak, ale y, czyli, że jak y, przeczytacie od końca y, Aisak, to powstanie wam moje imię. Tylko proszę, nie, nie wypisujcie w komentarzach cały czas a, tak ma na imię, tak ma na imię. Ym, musicie sami domyślić, musicie sami sobie zrobić zagadkę. Ale no, to na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Yy, zanim się z wami pożegnam jeszcze, jeszcze jedno. To miały być filmy z gościami, wiem. Ale jutro już będzie. Jutro jest Wielki Czwartek, potem jest yy, Wielki Piątek, Wielka Sobota, no i no. Potem jest Wielkanoc, tak? Tak, potem jest Wielkanoc, a potem jest... Yy, chwila. Jest potem Wielkanoc, a potem jest poniedziałek wielkanocny. I ja wam, yy, ja wam będę życzyć w ogóle wesołych świąt, ale jutro, słuchajcie, jutro jest Prima Aprilis, czyli będziemy robić pranki. Oj tak. Więc no, życzę wam y, jutro miłego, miłego Prima Aprilis, żeby ko- kogoś wam się udało y, y, ten sprankować. Y, I w ogóle jutro jest Wielki Czwartek, więc życzę wam wesołego czwartku, Wielkiego Czwartku. Tak to można powiedzieć, nie wiem. Ale dobra, to na tyle w tym dzisiejszym odcinku. To pa pa!